Witajcie drodzy widzowie, Kazan z tej strony. Witam w kolejnym unboxingu na moim kanale, a dzisiaj coś naprawdę specjalnego, czyli Astra Militarum Baneblade. W tym wielkim pudle z grubego kartonu to jest Astra Militarum Baneblade, w kadrze się to nie mieści. To pudełko jest wysokości mm, tego Start Collecting standardowego, ale grubość ciężko nazwać standardową, no jest po prostu większe, grubsze. Jedna figurka w środku do Warhammera czterdzieści tysięcy, do Armii Gwardii Imperialnej. No i jak widać, jest to wielki czołg. No i tutaj widzimy chociażby autoganon jako taki koaksjal do głównego działa. I tutaj to, to, to potrafi być głównym uzbrojeniem czołgów, na przykład Predatora. Czy tutaj mamy laskanony jako broń poboczną na sponsonach, dużo heavy bolterów, heavy stabber. No jest w czym wybierać. Dobra, warianty zaraz sobie obejrzymy. Z tyłu jest opis Mighty Imperial Super Heavy Battle Tank. Rzut z przodu. Z tej perspektywy nie chcemy go oglądać raczej. Opisane jest uzbrojenie Baneblade Cannon, Demolisher Cannon, Las Cannon, dużo Cannon. Tutaj mamy tabliczkę na nazwę czołgu. Jest, jest ładnie odlana. Znaczy nazwa jest chyba kalkomanią, że można sobie różne przykleić. Zbliżenie na jakieś detale, sugerowane farbki do malowania tyłu, jak wygląda, ostrzeżenie o małych elementach ostrych. Z boku też widać, że jest Baneblade. Z góry też widać, że jest Baneblade. Ale nie tylko Baneblade'a możemy zbudować z tego pudełka. Każdy z ośmiu wariantów super ciężkich czołgów yy, jesteśmy w stanie zbudować z tego zestawu. Mamy Baneblade'a, Banesworda, Banehammera, Doomhammera, Stormsworda, Stormlorda, Shadowsworda i Hellhammera. No, wybór jest naprawdę duży, no i niektóre z tych pojazdów jeszcze są w stanie przewozić nam hordy piechoty, co jest również dobrą wiadomością. Dobra, żeby się dostać do pudła, tutaj jest taki języczek, trzeba go wyciągnąć. Tak jak mówiłem, pudełko jest z grubego kartonu, więc to nie jest proste. I w środku mamy taki drugi karton, który wysuwamy z tego pierwszego kartonu. Boże. O, podstawka wypadła. Instrukcja gruba i dużo wyprasek. Kurczę, to pudełko jest wypełnione całe wypraskami. No dobra, rzucimy sobie okiem na, na instrukcję i później na ten plastik. No dobra, instrukcja. Instrukcja to ten nowy wzór instrukcji od Games Workshopu, czyli mamy bardzo ładne rendery. O, tutaj jest nawet power level napisany. Które kroki są potrzebne do zbudowania którego wariantu. Warianty są opisane. Bardzo fajnie. Sprawia to naprawdę dobre wrażenie, jak na, patrzę na tę instrukcję, na zalecane narzędzia. Jest omówienie tutaj tych ikon, które znajdziemy w instrukcji później.
No i po kolei, krok po kroku, jak montujemy. A jest czym się zająć tutaj. Patrzę, czy są numerowane części. Są numerowane według instrukcji, więc na wypraskach myślę, że też te numery oczywiście zobaczymy. O, dobrze, że nie trzeba wszystkich kółek oddzielnie przyklejać. <laughs> Nie będzie on jeździł, ale to nie jest zabawka, tylko model. Ale są gąsienice naokoło, tak? Nie, nie, dobra, to jest odwrócony ten element. Już myślałem, że idą gąsienice środkiem, ale nie idą. Tak wygląda. Yy, widzimy ten układ jezdny, te gąsienice zawijają się do środka i przyklejamy na to błotniki. Dziękuję, tego nie widać. Mhm. Fajnie. Duże, duże, to jest duże. Ogólnie jeśli chodzi o linię tutaj tego całe, tą, tą boczną tego napędu, to szczerze mówiąc nie jestem fanem tego, jak wygląda. Jeśli porównamy wygląd tego całego układu napędowego, tej linii podwozia z Chimerą lub Lemanem, ja uważam, że jest to niekonsekwentny de- design po prostu, że ten układ napędowy idzie tu tak w dół, wygląda, nie wiem, bardziej jak jakiś nowoczesny czołg, nie do końca pasuje mi do tego, jak wygląda Leman, który mocno się wzoruje na czołgach z pierwszej wojny światowej. Tutaj mamy nitowanie i to jest, to jest bardzo fajnie wygląda i to pasuje do Imperium, ale ja bym chciał, żeby te koła szły wyżej. Coś takiego jak Churchill wygląda, z prawdziwych czołgów wyglądał, ale to moje zdanie oczywiście i nie każdy musi się z nim zgadzać. Tutaj widzimy, jest pokazane, żeby nie przyklejać tego elementu, gdyż będzie można nim wtedy ruszać. Pytanie, jak to wpłynie na malowanie. O, jest kosz do tyłu wieży. W sumie to są jakieś detale, więc można go pokusić się o nieprzyklejanie tego, tego kosza. Kurczę, tu nawet ten laskanon może się góra-dół ruszać. A i tutaj jeśli chodzi o sponsony, w zestawie dostajemy dwa, ale według zasad Baneblade może mieć cztery i każdy z tych wariantów. Ale to o tym później jeszcze. I te sponsony możemy przykleić w dowolnym miejscu albo zrobić na magnesy. A w miejscu, w którym nie ma sponsonu, no to takie płyty przyklejamy. Więc jest, jest wybór, można dać je z tyłu, tak jak tutaj jest pokazane. Może w innym wariancie są w innym miejscu. Czy już nie pokazywali? Może już drugi raz nie pokazywali tego samego. Nie, pokazują. Tutaj znowu przykleją sponsony. W sponsonach jest do wyboru uzbrojenie. Może mogą być heavy flamery, może być e, ten twin heavy boltery. O, tutaj widzimy, jest z przodu. No to wszystko zależy oczywiście. To jest, to są warianty, które transportują piechotę. Ja ciekaw jestem, którędy oni wysiadają z tego czołgu, bo tu nie ma żadnej rampy. Z tyłu jest silnik, a raczej te rury wydechowe, co oni tymi drabinami schodzą.
Trochę niepraktyczne, bym powiedział. No i z tyłu mamy jeszcze statystyki do, do, do ósmej edycji, więc na razie aktualne. Zaczniemy od wypraski z akcesoriami. Widzimy rok Games Workshop dwa tysiące siedem. No i ją miałem akurat na wierzchu. Widzimy tutaj zbiorniki paliwa lub bądź oleju, które możemy przykleić. Tutaj są sponsony, ta wieżyczka na Lascanona, to jest właśnie ona, elementy do zbudowania całego opancerzenia, tego jarzma ruchomego. Tu mamy jeszcze jakieś wydechy, pocisk wielgachny, drabinkę. To jest, a to, to jest ta tabliczka na nazwę czołgu, gdzie możemy sobie kalkomanię później przykleić. Kolejne pociski, granaty dymne, koło zapasowe do czołgu, jakaś tam skrzynka bądź uchwyt, nie, skrzynka na narzędzia, ale fajna, kurczę. Extra Bits. Patrzcie, imperialna skrzynka narzędziowa i młotek, klucz. No na korbę to ja bym nie chciał startować chyba Baneblade'a. To brzmi jak samobójstwo, ale, ale, patrzcie. Twin Heavy Boltery i co one mają? A, zobaczcie, komuś naprawdę zależało, jak projektował ten zestaw. E, to jest specjalna forma, która ma z boku jeszcze wchodzący element w stemplu. Mm, wow. Mamy odlane otwory w Heavy Bolterach. Możecie sobie zobaczyć, jaka ścianka powinna być w Heavy Bolterze, jeśli sami wiercicie te otwory. E, to tak to powinno wyglądać. A z drugiej strony mamy Heavy Flamery, Twin Heavy Flamery i tu też są wywiercone otwory, to znaczy nie wywiercone, odlane. I laskanony też mają otwory. Wow, po prostu wow. W końcu nie trzeba tego wiercić. E, technologia z dwa tysiące siódmego roku, no ale nie we wszystkich zestawach została zastosowana. Widać inaczej ta wypraska wygląda, bo nie ma ramki bo z zewnątrz, bo tu wchodzi właśnie ruchomy element formy, który pozwala odlać te otwory. No ale czyż to nie jest coś wspaniałego? Czyż to nie jest to, czego byście chcieli doświadczyć w nowszych zestawach, gdzie, nie wiem, Chaos Space Marinesi mają autokanony. Choć tam już chyba z dwóch elementów się klei lufę, ale trzeba ją kleić, zostaje taka linia, a tutaj nie trzeba, to jest odlane. Super, super. No i jakieś anteny odstające, żeby je połamać później. Fajne. To, to jest fajna wypraska, ale jeszcze wspominam o niej z tego powodu, iż, iż jeśli budujecie własnego Baneblade'a i potrzebujecie właśnie sponsonów dodatkowych, taką wypraskę można kupić oddzielnie na stronie Games Workshopu za na chwilę obecną siedemdziesiąt pięć złotych, ale no to i tak taniej niż kupować całego Baneblade'a, to później o tym. Więc jak przerabiacie jakiś czołg z modeli redukcyjnych, to te sponsony mogą się Wam przydać, chociażby jedna taka wypraska, e, możecie ją oddzielnie kupić. No i tutaj w przypadku y, oryginalnego Baneblade'a, jeśli chcecie mieć komplet sponsonów, czyli no cztery sponsony, no to jesteście skazani właśnie na zakup takiej dodatkowej wypraski, bo w zestawie znajduje się tylko jedna. No dobra, po lewo czeka cały stos wyprasek, więc musimy przyspieszyć. Ok, tutaj mamy takie płyty. One są chyba do tych wariantów, które mogą przewozić jeszcze piechotę. Widzimy, one są ładnie ryflowane, odlane. To jest dość wydatnie odlane. Normalnie w skali to by się ten gwardzista potknął o te ryfle, ale dzięki temu będzie się to łatwiej malować, a no i będzie dobrze wyglądać. Tu są takie drzwi z tyłu do podawania, powiedzmy, amunicji do któregoś z tych wariantów z nadbudówką. No i tu mamy elementy tej nadbudówki. E, tutaj no, jest taki główny element, do którego przyklejamy płyty i działo. E, super, super. Tu są jakieś elementy, nie wiem skąd to pochodzi, ale są kabelki, są wenty, wentylacje jakieś. Fajnie to wygląda. No i wszystko jest nitowane. To fajny charakter nadaje temu pojazdowi. Ok, tutaj mamy bok. Jak widać, jest to tak duży element, że <laughs> producent podzielił go na dwa, żeby go było, no możliwe było dla niego bez jakichś błędów, problemów. Gąsienice, ogniwa, duże, duże, są z dwa i pół raza szersze niż te, które znajdziemy w Lemanie. A i tak one nie są dominującym elementem tego czołgu. No i tutaj widzimy te kółka odlane częściowo, bo do nich doklejamy jeszcze elementy. Są wzory na gąsienicach. Już palcem pokazuję, bo te części są takie duże. Fajnie, to pod względem klejenia na pewno będzie szybko szło. A tutaj mamy drugą stronę, więc tu nie będziemy nad tym się rozwodzić. Po prostu lustrzane odbicie pierwszej. Fajnie, bo no będzie się szybko to kleiło po prostu. Jak są duże elementy, to też mamy mniej linii podziału formy. No, zobaczmy coś takiego. To można by było zrobić z większej ilości części, doklejać to wszystko, ale każdy z tych elementów musielibyśmy czyścić z linii podziału formy. No tu niestety mamy lufy już niewywiercone, więc no tutaj punkt, punkt minusowy. Już miałem powiedzieć, że to jest zestaw, w którym nie musimy wiercić luf. Niestety musimy, bo to jest Twin Heavy Bolter, który idzie w kadłub. A, tu mamy Demolisher Cannon. Ma takie otwory wentylacyjne. To jest ogólnie ten Demolisher Cannon wzorowany na Sturm Tigerze. Tu mamy to główne działo do chyba Shadow Sworda, ale do Shadow Sworda jest jeszcze taka końcówka, a to jest właśnie ona. Ją przyklejamy albo nie, albo ją tam wkładamy. Super. Zobaczcie, to są heavy stabery, jakie duże. Jakieś płyty, osłony do nich. Mhm. O, to jest wulkan, ten wulkan coś tam kanon. Taki rotacyjny heavy bolter, robiący dużo bum bum.
No i dowódca naszego czołgu. No widzimy fajną główkę, ładnie przystrzyżony, naramienniki, pal, palec po, wskazujący, ale jeszcze jest jeden na pewno w tym zestawie. Z drugiej strony nie znajdziemy zbyt wiele detali, połączenia kształtowe, żeby te lufy się nam ładnie zbiegały. Ok. Tu widzimy wieżę do Baneblade'a. Tak, kolejny Heavy Stabber z, z tym, z jarzmem, żeby go zamocować do wieży. Górna płyta, włazy. To jest tył. Ten coaxial autokanon, którego końcówkę lufy sklejamy z dwóch połówek, żeby nie wiercić otworu. Super. Główne działo Baneblade'a. A to jest działo do wariantu Hellhammer. Podobne do tego, co znajdziemy w normalnym Lemanie akurat. Trochę większe, ale podobne. A czekajcie, to jest Demolisher Cannon. Czyli to wcześniej to było działo do wariantu Storm Sword. Tamto działo było do wariantu Storm Sword, a to jest Demolisher Cannon. No było takie większe rzeczywiście. No i tu jest mm, do niego ta część, żeby mogło się ruszać. Kurczę, a no i tu są elementy właśnie dowódcy. Już widzę, po co jest ta podstawka. Ten jeden jest normalnie na nogach. Możemy sobie jakiegoś oficera zrobić do naszej armii. Są różne warianty główek, taka bardziej jak dla komisarza, miecz koniecznie, pistolety. Tutaj są kolejne warianty, jeśli chcemy, żeby ci oficerowie odstawali z włazów. Co to za płyta? A to jest płyta z przodu nad układem napędowym. Czy tam, co tam dali z przodu w tym czołgu. Nie wiem dokładnie, które koło on ma napędzane. Games Workshop pewnie też nie wie. To jest element kadłuba, na to idzie wieża do Baneblade'a i podobnych tych wieżowych wariantów. Widzimy obwieszeni orderami. Można zrobić ich z rączkami, że będą strzelać bądź nie. No to wiadomo, że Baneblade'em jeżdżą najlepsi z najlepszych czołgistów w Gwardii. No bo to jest droga zabawka. A tutaj idzie ten Twin Heavy Bolter, tu Demolisher Cannon. Jest moc. No i dalej kontynuujemy. Co to jest? A, to są płyty boczne. To są płyty boczne. A to jest do sponsonów. To jest element do sponsonów, którego nie ma na wyprasce sponsonów. I są dwie takie wypraski, które trzymam w ręku. Widzicie, czyli jednak jak robicie konwersję innego pojazdu na Baneblade'a, to tego będzie brakować. To skubańce przemyśleli.
Tego będzie brakować nam. Trzeba będzie dorabiać coś, kombinować. No jest dość prosty kształt płyta i ten element. Jeszcze tu jakieś mocowania. No, trochę zabawy, ale są dwie takie wypraski, widać detale. No jest czym wypełnić ten model. No i kolejna wypraska, ta już taka nudna, takie płyty, to, to jest chyba na spód w ogóle idzie ta płyta. E, koła, więcej kół, fajnie, że są w takim jednym elemencie, łatwo się to sklei. To jest przednia płyta, elementy zawieszenia, no i tutaj mamy też tył z pięknie odlanymi detalami. Me- Mechanicus tutaj lubi, żeby ich pojazdy wyglądały naprawdę wow i robiły efekt wow i rozrywały przeciwnika na strzępy przy okazji. W zestawie znajdziemy również kalkomanię i to są kalkomanie do Baneblade'a, Baneblade Transfer Sheet. Jak widać, te numery są duże i G W nie przewidziało, że będziecie mieli czołg o numerze cztery, bo numeracja jest tylko do trzech. Stwierdzili, no nikt przecież tyle nie, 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 nie kupi tych czołgów. Myślę, że zdziwiliby się pod tym względem. No i mamy tutaj różne nazwy jeszcze dla nich. Nemesis, Imperial Wrath. Nie wiem, czy to by się na tej płytce zmieściło. Chyba by się nie zmieściło na tej płytce z nazwą, ale ten Dauntless, Imperius Dominatus. Dominatus widziałem, że się mieści. Widzieliśmy na pudełku. Tylko czy to było wtedy freehandem, czy to była ta kalkomania, tego nie wiemy. Iron Duke, no jest parę nazw, jakieś symbole, Kadia. Yy, Kadia, tutaj jest Kadia. Kataczanie nie podpisują, widać, tych czołgów. No mamy różne tam symbole. Fajnie, że ten arkusz jest inny. Dzięki temu, no jeśli mamy arkusze od Lemana czy innych pojazdów, możemy przecież wykorzystać je, nie musimy wykorzystywać tego. Przejdźmy do podsumowania. Na początku fakty cenowe. Za ten model zapłacicie na stronie Games Workshopu czterysta dwadzieścia pięć złotych. Ale, ale w strategii Centrum Gier e, sprawdzałem, trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych e, kosztuje, więc trochę taniej. No i biorąc pod uwagę, że jeśli chcemy mieć kompletny model, to tą wypraskę wypadałoby dokupić. E, no to jak kupicie w strategii, to mniej więcej na jedno wyjdzie jak cena ze strony Games Workshopu. Więc co dostajemy w tej cenie? Bardzo duży, fajny model, taki centerpiece naszej armii, e, który, na którym można oko zawiesić. Coś fajne, wspaniałego wręcz, jeśli chodzi o wygląd, taki naprawdę masywny, te nity, ładnie jak to pomalujemy, efekt będzie powalający i dzięki temu, że te powierzchnie nie są takie płaskie, właśnie są te nity, łączenia płyt i tak dalej, tutaj nawet te wizjery są takie ozdobione, dzięki temu malowanie tego modelu nie powinno przysporzyć trudności początkującym.
Zobaczcie na ten model na pudełku. On nie ma praktycznie żadnego cieniowania zrobionego. On jest base coat, odpryski na, na krawędziach elementów i zacieki na nitach. I to jest całe malowanie tego modelu. Tak to zostało zrobione. No i oczywiście są dwa kolory plam. Więc tutaj pod względem jeszcze takim, że czołg jest łatwy w malowaniu po prostu, mimo że jest duży, to, to jest oczywiście plus. Minusem jest to, że w modelu za czterysta złotych ponad na stronie G W no nie jest kompletny, bo trzeba dokupić wypraskę, żeby mieć wszystkie opcje uzbrojenia. No to jest trochę, trochę tak, nie, to nie jest trochę, to jest słabe zagranie ze strony G W. Naprawdę takie niskie. Już mogliby dorzucić tą wypraskę i nie żałować. Widzimy, dostajemy stos wyprasek, no ta jedna by była naprawdę mm, fajna. I no, byłoby przyjemniej mieć kompletny model, prawda? Więc to jest, to jest minus definitywny. No jeśli chodzi o samą podstawową cenę, no to Wam ją pozostawiam do, do zdecydowania, co Wy o tym sądzicie. Według mnie jest jeszcze jeden problem, mianowicie taki, że tutaj pod względem statystyk, że Baneblade ma bardzo dużo ran, ale on ma, nie ma save'a tego Invulnerable, więc jeśli ktoś stwierdzi, że on ma pierwszą turę i chce zdjąć tego Baneblade'a i ma jakiekolwiek bronie przeciw, przeciw pojazdom, no a raczej powinien mieć <laughs> w rozpisce, no to może zdecydować, że on go zdejmie i po prostu nawet nie nacieszycie się nim. Tu chodzi o design gry po prostu. Nie będziecie w stanie nawet może czasami oddać z niego jednego strzału. I to jest minus. To jest taki, wiecie, taki naprawdę subtelnie dotykający minus, <laughs> zwłaszcza, że no wiecie, siedzimy sobie, malujemy go, ileś tam czasu kleimy, to, to potrwa, bo jest dużo części, duży model, wystawiamy, no transport jego również będzie wymagający, wrzucamy go na stół, pierwsza tura, buch, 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 dziękuję, nie ma pojazdu. No to widziałem coś takiego w Battle Reportach, gdzie tam całe szczęście gracz wystawił dwa Baneblade'y, no ale jeden był Baneblade'em, drugi chyba Shadow Swordem, w drugiej turze, w swojej pierwszej turze miał już jednego, nie? Więc no to, to jest, to jest minus oczywiście. Fajny jest to zestaw pod względem jeszcze bitsów. Dostajemy figurkę oficera, która nie jest napisana na pudełku, że tu Citadel Miniatures, tylko jedna. No nie, nie została tu wzięta pod uwagę, ale jest podstaweczka. Fajnie, oczywiście jest to bonus dodatkowy i jak najbardziej na plus. No i tyle w tym temacie <laughs> tak naprawdę. Są opcje, to jest też super. Mamy osiem opcji. Można się pokusić o magnesowanie tego pojazdu, żeby wystawić wszystkie osiem opcji, ale uważam, że to jest troszkę przerost formy nad treścią i może lepiej kupić drugiego. Ja wiem, że sugerowanie tego to jest <laughs> niemalże brzmi jak wariactwo.
Ale może właśnie jednego y, zrobić tego w wariancie wieżowym, w sensie z tym działem i innym działem, tu zrobić magnesowanie, a drugiego z tą nadbudówką i tam e, robić zmiany, bo te warianty w, w sporym stopniu się pokrywają między sobą. E, tutaj widzimy z boku pudełka, że ten Baneblade i Hellhammer to jest praktycznie to samo, e, tylko jest inne działo. Tak samo Shadow Sword, Storm Sword i Bane Sword to jest kolejny wariant, który możemy bez problemu między sobą magnesować tylko działo. I tu Banehammer, Doomhammer, Stormlord, ta nadbudówka jest przesunięta do przodu w tych wszystkich trzech wariantach i też magnesowanie ich między sobą nie jest dużym problemem, bo inaczej musimy całą tą nadbudówkę, całą tą górę, pół kadłuba robić na magnesy, a to jest naprawdę dużo roboty. I pytanie, czy warto. Napiszcie mi, co wy sądzicie o tym modelu. Może go macie. Wrzućcie wtedy zdjęcie na grupę Kowale Kazana. Zobaczymy, jak to wygląda. Jakie jest wasze zdanie? No i czy chcielibyście zobaczyć coś takiego w przyszłości? Ja szczerze mówiąc myślałem o Baneblade'zie swojej armii, a konkretniej nad wariantem Shadow Sword, ale no, nad Baneblade'em w sumie też. Ale myślę go zrobić na podwoziu jakiegoś czołgu redukcyjnego, zrobić tutaj konwersję, żeby mi pasował bardziej stylem do armii. Jaka to będzie konwersja, no to pokażę Wam, jak go zrobię, ale to nie będzie raczej szybko, ze względu na Chaos Space Marinesów i tego typu rzeczy, jeszcze Kings of War. Gdzieś to tam jest w planach. No i zobaczymy. Dobra, ja już kończę ględzenie. Film na pewno wyszedł długi, bo duży model, dużo wyprasek, dużo ględzenia. No ale pragnę podziękować na końcu koledze mojemu klubowemu Katezarowi za udostępnienie mi tego modelu do unboxingu, żebym mógł go Wam pokazać. No a Wy y, napiszcie w komentarzach, co Wy o nim sądzicie. No i jeśli też podobało Wam się i dziękujecie Katezarowi, to też możecie napisać. Na pewno zrobi mu się y, przyjemnie. Ok, oglądaliście unboxing na kanale Kazana. Ja jestem Kazan, pozdrawiam Was, cześć!